Lotnisko Wheeler w środkowej części Oahu miało być atakowane jako pierwsze, a po nim baza lotnictwa morskiego Kaneohe na wschodnim wybrzeżu.
We were heading over,
Szliśmy na śniadanie.
and as we walked out the door, the plane flew by, and since the,
Kiedy wychodziliśmy z koszar, przeleciał nad nami japoński samolot. Uznałem, że to ćwiczy lotnictwo wojsk lądowych.
I said, oh, look, the Army really looked,
Patrzcie, jaki realizm. Namalowali mu nawet japońskie znaki rozpoznawcze.
they painted the plane like a Japanese plane,
Symulują atak na naszą bazę.
pretending that they're attacking us.
I was assigned to the aircraft that day.
Przydzielono mnie do łodzi latającej, która była już na wodzie.
We had planned the training, and I was getting ready to do that.
Mieliśmy zaplanowane ćwiczenia, szykowałem się.
I heard aircraft flying and looked out, and I saw, I saw a formation of planes.
Usłyszałem nadlatujące maszyny. To była cała formacja, zniżały lot.
I don't know if I was first one or the second.
Oberwałem przy pierwszym albo przy drugim ich zejściu na cel.
I could see where the bullets were hitting,
Pociski wzbijały małe fontanny na wodzie.
little squirts of water coming up through the bottom. And then the bullets obviously penetrated the gas tank,
Jeden z nich trafił w zbiorniki paliwa. Łódź latająca zajęła się ogniem.
went up in flame very, very rapidly.
They strafed our hangar,
Ostrzelali nasz hangar.
ran toward that.
Pobiegliśmy tam.
And when we got down,
Byliśmy pewni, że wszystkie nasze maszyny oberwały.
almost all of our planes,
Samoloty w bazach na Oahu ustawiono w zwartych grupach, żeby łatwiej było ich pilnować.
The military had grouped them together rather than separating because they feared sabotage by the Japanese American residents far more than they feared by airplanes.
Nie rozśrodkowali maszyn, bo bardziej się obawiali sabotażu ze strony mniejszości japońskiej niż nalotu. Ustawili samoloty jeden przy drugim.
So the military handed the Japanese on a platter airplanes they could easily destroy.
Japończycy mieli je na talerzu.
we tried to move some of them.
Próbowaliśmy przetaczać maszyny, żeby nie zajęły się ogniem od tych, które już płonęły.
We got some of them were burning so they wouldn't catch each other on fire.
The results are tremendous damage to the Americans, burning hangars, destroyed aircraft, lots and lots of smoke, certainly casualties.
Straty na lotniskach były koszmarne. Płonące hangary, zniszczone samoloty, chmury dymu i wiele ofiar.
I got burned getting out.
Doznałem poparzeń, płynąc przez plamę płonącej benzyny.
I had to swim through the gasoline on the water. We had three or four planes on the water.
Mieliśmy trzy albo cztery zwodowane łodzie latające.
The only one that got out alive.
Z ich załóg chyba tylko ja się uratowałem.
At this point, with the Japanese level bombers and torpedo bombers and dive bombers all approaching Pearl Harbor directly, there's not a plane in the sky from the American side.
Japońskie bombowce horyzontalne, nurkowce i samoloty torpedowe nadlatują nad Pearl Harbor. W powietrzu nie ma jeszcze żadnego amerykańskiego myśliwca.